Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Siemoniaczek, dzień dobry kochanemu Państwu. Zauważyłem, że naszym takim głównym celem, jakby odciągającym od takich głównych nurtów, są gigantyczne realizacje, pomysły absolutnie wybitne. Było CPK, miało nie być, będzie pewnie. No teraz premier wymyślił, że będą Igrzyska Olimpijskie u nas, w naszym pięknym kraju nadwiślańskim. No to może ja dwa słowa w tej sprawie. Państwo pozwolą. To tak z pierwszego, no bo to przecież świeża wiadomość. Premier rządu zapowiedział, że zrobimy olimpiadę, jak się do niej przymierzymy, wspólnie jakoś damy radę. Duży projekt, duża szansa, żeby w końcu wyjść zza ścianka. Kłopot, że dyscyplin dużo, a jest tylko jedna ścianka. Kto wie, jak to będzie w polskim tym obłędzie. Może, mówiąc między nami, choć Tusk ma intencje czyste, zamiast bawić się w igrzyska, wpierw sportowy ruszyć system. Może zająć się WF-em, który rzadko się odbywa, by rodzima nasza młodzież już nie była taka krzywa. Kto wie, jak to będzie w polskim tym obłędzie. Lub religię dodać, którą chcą nam ciachnąć ludzie podli. Jeśli się inaczej nie da, to medale się wymodli. Ileś tam miliardów euro. Puenta złotym zębem błyska, że o chlebie lud zapomni, gdy mu zrobi się igrzyska. Ale kto wie, jak to będzie w polskim tym obłędzie. Kto wie, jak to będzie w polskim tym Obłędzie. Pomarzyć dobra rzecz, ech, życie, życie złudne, pomarzyć bardzo dobrze jest w niedzielne przedpołudnie. Proszę Państwa, niedziela mamy, jest 18 sierpnia i imieniny obchodzą Helena i Ilona, a także Agapit, Agapita, Bogusław, Bronisław, Eryk, Eryka, Firmin, Jan, Klara, Laura, Lena, Ludwik, Paula, Piotr, Sanacja, nie, <laughs> nie Sanacja, Sancja, Tworzysława, Włodzimir, Żyrosława i Nela. Wszystkiego najlepszego z tej okazji Państwu składam. Nietypowe święta, Międzynarodowy Dzień Latarni Morskich, Dzień Ciasta Lodowego i przysłowie, co się w lecie zarobi, tym się w zimie żyje. No jest. Na koniec będzie gra półsłówek, jeżeli Państwo pozwolą. Bącik Kasi i Basia Bocian, nazwisko prawdziwe znane redakcji, przysłała bardzo popularną, przyjemną grę. Jeszcze jej nie było do tej pory. Szczypanie w rękę. Do widzenia, do zobaczenia, do jutra.